Transport nie zatrzymuje się ani na chwilę. Ciężarówki każdego dnia przemierzają tysiące kilometrów, łącząc ludzi, miejsca i firmy, budując rytm, w którym żyje cała gospodarka. To branża, która nie zna przestojów, wymaga niezawodności, a tam, gdzie jest ruch, potrzebny jest też serwis. Serwis, który rozumie przewoźników, ich czas i odpowiedzialność. Każdy serwis Bury ma swoją historię, ale wszystkie łączy jedno: zaufanie, doświadczenie i ludzie, którzy to wszystko napędzają. Tak jak w Lublinie i Radomiu, tu też wszystko zaczyna się od ludzi. Bo serwis to nie tylko sprzęt i technologia, to przede wszystkim ludzie, profesjonaliści, którzy znają tą branżę od podszewki. To oni odbierają telefony, planują naprawy, analizują każdy szczegół. Wiedzą, że za każdą ciężarówką stoi człowiek, który musi wyruszyć w trasę i dotrzeć na czas. Tu presja i odpowiedzialność to codzienność. Nie ma miejsca na błędy. Liczy się precyzja, współpraca i zaufanie do drugiego człowieka. Każdy wie, że bez drugiego jego praca nie miałaby sensu. I właśnie ta współpraca buduje siłę tego miejsca. To wszystko doprowadziło nas tutaj, do nowego serwisu w Chęcinach, zbudowanego na solidnym fundamencie wiedzy i zaufania. Bo partnerstwo to nie tylko hasło, to codzienność, którą tworzą ludzie. Razem, każdego dnia.